Pierwsza bitwa nowo zakupioną zabawką, czyli Churchillem III. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ho, ho, ho. <laughs> Losowanie rewelacyjne jako top tier. No i teraz pytanie, co robić?
Jazda.
Jak to jedzie w ogóle? Załogę sobie wziąłem z IS-7 oraz jednego załoganta z KW1, ze względu na to, że radiooperator nie... IS-7 chyba nie posiada radiooperatora, chociaż nie wiem, jak to było. W każdym bądź razie musiałem dobrać sobie załoganta z KW1. Ewentualnie nie wszyscy zeszli z IS-7. Wow, powiem szczerze, że ciśnie. Przyzwyczajony do jakby prędkości strasznej, jeśli chodzi o prędkość Churchilli normalnej. Tutaj mamy już, zobaczcie, nawet 30 na godzinę, więc całkiem żwawo. Ruskie paliwo tak działa na niego. AT1, drugi tier. W ogóle parametry nawet nie pamiętam dokładnie. Penetracja 110, penetracja 180 na podkalibrowym. 40 pocisków podkalibrowych sobie tutaj zaszalałem i wziąłem. Dobra, dojedziemy. Spróbujemy jeszcze coś. T1 Heavy. Dobra, wyjedź tutaj. Zobaczymy.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, dostałem raz, a ja się wycofam, ja mam tutaj czas. 3 do 2 wygrywamy, tamta strona trochę im. AT2, No coś, z czym bym nie chciał walczyć. Dobra.
Tym go nie pokonamy. Pocisk zrykoszetował! To musiał poczuć. Pocisk zrykoszetował! To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobra, wycofajmy się. Trochę ich tutaj za dużo jest.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiało boleć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dostał, Ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy. To musiał poczuć. Gąsienica zerwana, stoimy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Zawieszenie naprawione, ruszamy. Tym go nie pokonamy. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Żegnaj Gienia. Ej, chwila, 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 chwila. Ja tu cały czas nawalam z golda. Dopiero teraz się zorientowałem. LOL.
W dziesiątkę.
Dobra, mamy tutaj jeden heavy, niech się nim zajmie. Ja jestem już na hita od niego, więc... <laughs> Czaisz się na mnie. Dobra. Dobra. Ej, coś się tutaj nieciekawie dzieje. Tego KW1 jakby... Dobra, ja się przeładuję. Najwyżej na golda spróbujemy go tutaj dobić.
Jednego mniej.
Dobra, żegnaj Gienia. AT2. O, ciekawostka.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, przełączamy się na golda, bo widzę, że
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Jednego mniej.
wycofamy się.
Tym go nie pokonamy.
A, shit.
Dalmierz zniszczony! Możemy strzelać tylko do bliskich celów. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Czemu to Arta normalnie tutaj śpi, czy coś?
Wizjer częściowo naprawiony. Poprawiła się widoczność.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy! Weszło jak w masło.
Wzięła się menda, no.
Już po nas!
Uwziął się na mnie, tak, jasne. Patrzcie, taki totalny... Korzystając z tego, że ma bardzo, bardzo twardy czołg, no to się uwziął. Dobra, ale to już jest po nim. Ale kto jeszcze zostało im? Oraz AT2. Zobaczmy, co ten nasz KW1 robi. Bez silnika borocek. Ale KW1 ma trolla. To spokojnie jest w stanie sobie wziąć, poradzić z tym AT2. Dobra. Def base KV1. No i bitwa będzie wygrana. Oczywiście AT2 ma dużo łatwiej ode mnie, ze względu na to, że ja muszę celować go w weak spoty, ze względu na to, że strzelając go normalnie do przodu nie jestem w stanie nic mu zrobić. Jak zresztą widzieliście, na zwykłych pociskach nawet strzelając w garnek, ten jakby włas dowódcy, przepraszam, nie byłem w stanie go przebijać. Po przełączeniu się na Golda strzelałem, dopiero go penetrowałem, ale on ma taką dosyć dużą płaszczyznę, w którą może sobie spokojnie strzelać. Ja cię. I jeszcze ten AT2 jeszcze zdążył dojechać do bazy.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
No dobra, i teraz już masz lekko przerąbane. Chociaż M7 ma dosyć... Nie, dobra, przebiję go. No i chyba wykończony. Dobra, pierwsza bitwa. Nie bardzo wiemy za bardzo, jak jeszcze tym czołgiem grać, no ale zaraz zobaczymy, ile mniej więcej porównując do reszty drużyny zrobiłem.
Pierwsza bitwa, dostałem od razu duży, duży kaliber. <laughs> No tak. Przez to moje gapiostwo tak naprawdę, to się później to źle kończy. I jako zarabiacz dosyć źle wyszedłem na tym, ponieważ jestem na minusie 33 tysiące, także no powiem szczerze, że w pewnym momencie rzeczywiście się rozpędziłem z tym goldem, a że to strzela jak oszalałe, no to rzeczywiście to, co najbardziej ten czołg potrafi, to exp. Zobaczcie, 1944 expa razy 3 plus jeszcze bonus za prowadzenie czołgu mam 6600. No to jest rewelacja pod tym względem, także to jest, dlatego jest ten czołg jakby najlepszym czołgiem do expienia i można sobie spokojnie wziąć na tym czołgu, podbijać załogę. Dobra, słabo mi poszło, ale no cóż. Pierwsza bitwa. Jeszcze nie mam wentylacji na nim. Na razie stwierdziłem, że 600 tysięcy to sobie odpuszczę. Dobra, dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.